Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy. No i cóż, możemy lecieć. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Znów dzisiaj rozmawiamy o pogodzie. Po prostu witam w prognozie pogody na kolejny dzień i na kolejne dni. Zobaczymy, jak to wygląda. Natomiast za moimi plecami widzicie piękny, fantastyczny efekt halo, zjawisko halo. Przed frontem atmosferycznym można było je obserwować, szczególnie w Polsce centralnej. I to zrobiła tutaj chociażby pani Anna Nidecka, ponieważ to jest jej zdjęcie. Gratuluję zdobyczy. Czasami mam wrażenie, że okolice Kościerzyny to jest stolica halo, bo tam stamtąd tych zdjęć jest dosyć dużo. No, zawsze to jest coś pięknego. No i znów obłoki srebrzyste, NLC, Poznań, 13 czerwca. Piękne zdjęcie, więc cóż, znów gratuluję. Przechodzę do tego, co się dzieje w Europie. No i mamy sobotę. No i w sobotę pogoda zaczyna w Polsce się psuć. Przede wszystkim w Polsce zachodniej, tak jak mówiłem, w tym obszarze Polski centralnej występowały chmury piętra wysokiego, chmury cirrus, stąd można było przede wszystkim obserwować efekt halo. Jest takie powiedzenie, cirrus na niebie, pogoda się zepsuje. No i to się właśnie dzieje właśnie w tej Polsce zachodniej. Generalnie dosyć dużo niży niż nad Wielką Brytanią, niż nad północną częścią Afryki, niż nad Morzem Czarnym. No i wyż, który tu jeszcze próbuje nam poprawić pogodę nad Polską, między innymi nad Polską Wschodnią. Opady deszczu przede wszystkim związane z tym frontem atmosferycznym, który przez Polskę się przemieszcza, ale najwięcej ich na razie jest na południe od naszych granic. No i przejdźmy do Polski. No jeśli chodzi o Polskę, to szczególnie w Polsce północno-wschodniej i w Polsce centralnej właśnie ten cirrus na niebie jest i on świadczy o tym, że ta pogoda się zmienia, że ta pogoda będzie nam się pogarszała i ten front atmosferyczny wędruje z zachodu w kierunku Polski centralnej, ale on z godziny na godzinę wędruje coraz wolniej. Na wschodzie przede wszystkim w północnej części zachmurzenie piętra wysokiego bądź lokalnie piętra średniego. Na południu i południowym wschodzie tego zachmurzenia będzie najmniej. No i opady deszczu. Tu przede wszystkim pada w pasie od województwa pomorskiego po województwo dolnośląskie, ale tych opadów na razie jakoś tak dużo nie jest, prawda? Natomiast mamy takie dosyć słabe strefy przypominające układy liniowe, ale tam oprócz troszeczkę silniejszego wiatru i krótkotrwałych silnych opadów deszczu raczej nic się nie dzieje. Tu sytuacja zacznie się zmieniać w Polsce południowo-zachodniej już najbliższej nocy. Dlaczego?
Co się w ogóle dzieje w pogodzie? Ano niż cały czas stacjonuje nad Wyspami Brytyjskimi. Ten front atmosferyczny to jest on związany właśnie z tym niżem i z zatoką niskiego ciśnienia. Sam ten niż jest blokowany przez wyż znajdujący się na pograniczu fińsko-rosyjskim. To powoduje, że ten front atmosferyczny zwalnia, zwalnia, zwalnia. On się tutaj gdzieś tam nad środkową Polską zatrzyma. Oddzieli Polskę, znaczy podzieli Polskę na obszar Polski zachodniej, gdzie będą temperatury troszkę niższe, obszar Polski wschodniej, skąd z południa będzie nadal napływało ciepłe powietrze, natomiast z zachodu troszeczkę chłodniejsze właśnie z nad chociażby Francji, z nad Wysp Brytyjskich. No i najbliższa noc to wędrówka tego frontu atmosferycznego, wędrówka w kierunku Polski centralnej. No i tu musimy zauważyć pewną rzecz. Rzecz, która dzieje się nad Austrią, która dzieje się nad Czechami. Tu zdecydowanie większa strefa opadowa powinna wejść do Polski w godzinach nocnych, więc mocniej będzie padać w województwie opolskim, w województwie śląskim. Tam ta akumulacja opadów może być większa. W Polsce wschodniej bez opadów, na krańcach zachodnich już po przejściu tego frontu atmosferycznego również bez opadów. No i cóż, temperatury maksymalne 18 stopni Celsjusza w pasie przed frontem atmosferycznym, czyli w Polsce centralnej, minimalne 12 stopni Celsjusza na krańcach zachodnich. Tamte temperatury będą najniższe, najchłodniejsze, najniższe. Wiatr przed frontem atmosferycznym do 43 km na godzinę lokalnie, szczególnie w województwie mazowieckim, w województwie warmińsko-mazurskim. Natomiast burz raczej w nocy być nie powinno, więc punktowych porywów wiatru nie będzie. Mimo to prognoza burzowa sieci obserwatorów burz nadal obowiązuje dla Polski zachodniej i po części centralnej, bo a nuż może gdzieś coś, że tak powiem, się pojawi, ale tak jak mówię, te nocne burze powinny być bardzo słabe. Niedziela. W niedzielę, jak widzicie, ten front atmosferyczny przemieszcza już się bardzo wolno. On pokona bardzo nieduży obszar, natomiast same opady będą wędrowały z południa w kierunku północnym, co spowoduje, że lokalnie w województwie opolskim, województwie śląskim, również po części w województwie łódzkim akumulacja opadów może być większa. Na krańcach północno-wschodnich, w województwie podlaskim w ogóle nie będzie padało przez cały dzień, będzie ładna pogoda. Na zachodzie będzie możliwa konwekcja wewnątrz masowa, więc słabe komórki konwekcyjne. Natomiast w dolnej części, w dolnym sektorze tego frontu atmosferycznego będą pojawiały się burze, szczególnie w drugiej części dnia. Po godzinie 13, 14, 15 te burze nie powinny być silne, ale czekajcie na aktualizację poranną, sprawdzimy dokładnie, jak to będzie wyglądało. Temperatury przed frontem atmosferycznym, tak jak mówiłem, do 26-27 stopni Celsjusza, za frontem atmosferycznym 22 do 23 stopni Celsjusza, natomiast w obszarze tego pełnego zachmurzenia tylko 18 do 19 stopni Celsjusza. Wiatr maksymalny do 70 km na godzinę, szczególnie tutaj na południu województwa małopolskiego, tu będzie wiało najmocniej i przed frontem atmosferycznym również powieje do 40, lokalnie do 50 km na godzinę. Tam, gdzie będą przemieszczały się komórki konwekcyjne i burze, powiać może do 60 bądź 70 km na godzinę.
No i moi drodzy, tak jak wspominałem już jakiś czas temu, wilgotność gleby co jakiś czas będziemy badać, będziemy zerkać na wyliczenia modeli. No i tutaj widzimy przede wszystkim w Polsce południowej, to też możecie potwierdzić w komentarzach, czy tak jest. Mamy bardzo wysoką wilgotność gleby na poziomie do 60 cm. Tu mamy w niektórych miejscach zaznaczonych kolorem fioletowym ponad 100%. Oznacza to tyle, że gleba nie może już przyjąć więcej wody. I tu niewskazane są kolejne opady deszczu. Również w województwie śląskim, w województwie opolskim raczej są one na tą chwilę niewskazane, natomiast są bardzo potrzebne w województwach północno-wschodnich i chociażby w województwie lubelskim. Tam te kolory brązowe oznaczają, że jest tylko 20 do 25% wilgotności. To bardzo mało. Niestety nie wszędzie popada. Tak jak wspominałem, ten front atmosferyczny zostanie zablokowany i to stworzy dosyć niebezpieczną akumulację opadów właśnie szczególnie w tych województwach południowych, w województwie opolskim, w województwie śląskim. Szczególnie na tych dwóch musimy się skupić, ponieważ z południa będzie szła do nas tutaj właśnie większa strefa opadowa, dosyć wydajna strefa opadowa. Ona może być dosyć pod tym kątem niebezpieczna dla tych obszarów. Model Swiss HD po najnowszych wyliczeniach pokazuje lokalnie do 70 mm w województwie opolskim, okolice Nysy. Model ICON pokazuje do 40 mm, gdzieś tutaj też właśnie na pograniczu tych dwóch województw. Model ECMWF pokazuje do 50 mm, również na pograniczu tych dwóch województw. I model GFS przesuwa trochę tą główną strefę opadową do województwa śląskiego. Co to nam mówi? Przede wszystkim, że wszystkie modele numeryczne widzą dosyć duże opady właśnie na tych obszarach Polski Południowej. Różnica tutaj wynika przede wszystkim z tego, jak ułoży się ten front względem tych obszarów. I tu musimy na to brać poprawkę. Natomiast 60-50 mm w tamtych obszarach spaść może. Dlatego też ja przygotowałem opracowanie, na którym zaznaczam właśnie ten obszar tych dwóch województw, gdzie może spaść w nocy, bo te opady zaczną się w nocy, w godzinach po północy gdzieś, pierwsza, druga, trzecia i będą trwały praktycznie do południa w niedzielę i na tym obszarze może dosyć dużo spaść opadu. Poniedziałek, no to już wzrost temperatur. Z aktualnych wyliczeń wynika, że od zachodu zaczną wchodzić burze, szczególnie do województw zachodnich w godzinach popołudniowych szczególnie. Lokalnie te burze mogą być dosyć silne, natomiast tu będziemy się przyglądać kolejnym wyliczeniom. W Polsce Wschodniej powinno być jeszcze dosyć spokojnie. W poniedziałek temperatury dosyć wysokie, 24 do 26 bądź 27 stopni Celsjusza prawie w całym kraju. No i wiatr tutaj mocniej będzie wiał w województwach zachodnich do 40 km na godzinę.
Wtorek, no to tutaj jeśli chodzi o wtorek, sytuacja jest bardzo niepewna, natomiast na tą chwilę widzimy, że we wtorek przynajmniej w dzień opadów powinno być mało, powinno być dosyć ładna pogoda, natomiast od zachodu będą wchodziły kolejne strefy z opadami i burzami, przy czym tu musimy wziąć pod uwagę, że w dzień będzie gromadzić się energia potencjalna dostępna drogą konwekcji i te burze w dzień będą blokowane. One będą mogły się tworzyć wieczorem i w nocy, dlatego to traktujcie troszeczkę tak z przymrużeniem oka. Temperatury już zdecydowanie wyższe, 26 do 28 stopni Celsjusza, na południowym zachodzie nawet do 30 stopni Celsjusza już się pojawi. No i tu mamy wiatr do 30 bądź 40 km na godzinę, szczególnie w województwach zachodnich. Dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale.